Witam ziomeczki was bardzo serdecznie w kolejnej, znaczy w pierwszej gierce, takiej, której jeszcze chyba nie ma <clears throat> na tym na YouTubie. Whack Your Ex. Ona polega na tym, że sobie wybieramy jakąś, że co z tym zrobi, i tam, że będzie trzy. Uuu, stop nawet jest, dobra. Y, to ja chcę to. Co? No, <laughs> fajne to było. A prezenty? Aha, <laughs> okej, okej. Dobra, a ten mini... Nie, ja chcę samochodzik, albo... No samochodzik. Ginie. Co to? Lol. O, czapeczkę chcę, albo nie, o to, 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 bo jeszcze tego nie widziałem. Jej! Fajne to było. A, już y, następny odcinek to tak myślę, że będzie... Będę robił coś takiego jak y, też y, jak o, Agnieszka Grzelak vlog. Też takiego coś będę robił, jak ja pana zjadam, ale to nie jest z Japonii, tylko z tego, z Włoch. I nie wiem, jak to mam nazwać. Włocha zjadam czy coś takiego, więc wiecie. Co? Dobra, ale będę robił to i już mam jedno przygotowane, więc pewnie dzisiaj albo jutro dopiero nagram ten filmik, więc to tyle w tym temacie, ale dobra, teraz sobie... O nie, przecież to było, a co, a miecz? Dobra, ja chcę tego buta. Da się to wstawić. A, ten...
Właśnie jeszcze z tą pięścią to oni będą chyba napadali. Nie, jednak nie. Co? <laughs> Oh my god. Dobra, ja chcę ten komputer. Jeżeli go nie było. A co to? A, to wiem. O, to jeszcze nie. Hmm. Co tu by teraz wy... Co by tu wybrać? Może teraz to. U, krople wody. Nic cię coś ciekawego. Ale fajnie to jest. E, dobra, dobra, dobra. To teraz wybierzmy sobie komputera chyba już komputeru, komputera. O, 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 tego nie było na pewno. Haha. Haha. Fajne. Dobra, ja chcę tego buta. To już było. <laughs> Okej. No jeszcze to. O. To już było. To już było, dobra. I, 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 i. <clears throat> Czy o tego samolotu jeszcze? Nie, był ten samolot. To czego jeszcze tu nie było, bo chcę czegoś spróbować zaraz. Było... A to co? Tego nie było. <clears throat> Hahaha. Dobra, to było fajne. Dobra.
Mm, mm, mm. Okej, ziomeczki, w tej gierce to by było na tyle Whack Your Ex, więc bardzo ją polecam, ona jest in, na internecie, nie pobiera się, to jest darmowa gra. Jak macie jakieś fajne gierki, to chętnie w nie zagram. Wkleję ten komentarz z YouTube'a, jaki to, jakie, jakie to ma by, jaka to ma być gierka i będę w to grał, więc dziękuję. Pa, pa!